Dobra, panowie. Auć. Udało się. Chociaż taki byłem skupiony na... Ojejku. <laughs> Chyba. Ledwo trzyma się na nogach. Dobra. Łyknij sobie, Daniel. Wiele lepiej nie jest. No, byliśmy troszkę za blisko. To jednak miałem dobry pomysł z tym rzucaniem kamieniami, tylko że po prostu <laughs> nie trafiałem. No dobra. Mam nadzieję, że tutaj żadnych pokrak również nie będzie. A swoją drogą w dalszym ciągu nie wiem, po co ja tutaj jestem w ogóle i czego ja szukam w tym magazynie, ale... A, no na pewno skoro twórcy dali do dyspozycji takie pomieszczenie, to nie bez przyczyny. Takie już są. Um... O, no proszę. O, bardzo mi się cieszę, że udało mi się to znaleźć, ponieważ o, mój stan zdrowia jest... A nie, jest, jest nieźle. Daniel się troszkę wykurował. Nie wiem, czy to jest autoregeneracja zdrowia, <laughs> no wątpię, to nie jest Call of Duty.
Why are you doing this? Get away from me!
Okej. Kolejne, nie wiem, strzępy pamięci. Trudno powiedzieć, jak to nazwać w ogóle. Okej. Teraz już będę naprawdę maksymalnie ostrożny. Ponieważ coś mi się zdaje, że dosłownie lada moment czeka nas spotkanie z, z naszym pierwszym przeciwnikiem. Uuu, świniaczki. Dobra. Przeszukamy szybko to pomieszczenie, nie będziemy marnować krzesiwa. No, w sumie warto było. Okej, jeszcze krzesiwo, świetnie. Trochę chleba, tylko że nie polecałbym go jeść, bynajmniej. Kolejny zestaw krzesiw. I śmierdzące zdechłe mięso. O, shit. O, shit. O, shit. O, fuck. No dobra. O, fuck. To coś tu lezie. No dobra. No to mamy przerąbane.
Oh, fuck. No to fajny brzydal. Był przeciwko. Tak, wiem, priorytety. <laughs> O! Dobra. On chyba ma z góry ustaloną trasę poruszania się. Tylko w jedną i w drugą stronę. Co mnie cieszy, bo jest ona dosyć przewidywalna. No, mam nadzieję, że Daniel nie sfiksuje. Tylko że co z tego, że on nas nie widzi, jak niestety my go również. Chylimy się po las sobie, tylko nie wiadomo gdzie. Może w las z powrotem do tamtych drzwi, więc póki co... Okej. No jakiś mord się tu odbywał. Dobra. Zostawiliśmy naszego oponenta z tyłu. No cóż, jak wam się podoba? Znaczy wiem, że raczej nie. Nie było zbyt dużo czasu, żeby mu się przyjrzeć. Okej. No niezłe schizy. Daniel, nie powiem. Auć, dobra, to było głupie. <laughs> To by dotykał ognia. Mm, dobra. U, coś tutaj mamy. Mm. Okej. Dźwignia kontroli amplitudy czterofazowej. Oczywiście. Osiem. Dobra. To genialne miejsce na schowanie się. Nie, nie, nie. <laughs> Ja tu troszkę zostanę. Myślę, że nic wam się nie stanie, jak chwileczkę sobie tutaj pobędziemy sam na sam. Szkoda, że nie słychać jego kroków. To było bardzo pomocne. <laughs> Dobra, na pewno jest w pobliżu. Okej, trzeba będzie być bardzo ostrożnym. Okej, um.
Okej, musimy udać się do gabinetu, żeby znaleźć trzecią dźwignię. E, żeby naprawić dźwignię. E, windę. Okej. No dobra, brzmi to dosyć logicznie. No niestety, oczywiście, trzy dźwignie są potrzebne. No jak żeby inaczej, mamy tylko dwie. Dobra. Zerknijmy, jak tam stoją sprawy na holu. Okej. Nic, nic tutaj nie widzę groźnego, póki co. Chyba że beczki. O, chyba wiem, gdzie jest ta trzecia dźwignia. Ale bardzo nie chcę się tam udać. No nic, mówi się trudno. A, tu są jeszcze jakieś drzwi. No dobra. A, nie, tutaj już byłem. Dobra. Więc olać to. Nie wiadomo, kto zamknął te drzwi. I w sumie nie chcę tego, tego wiedzieć, przynajmniej teraz. Stąd wylazł ten skurczybyk. No dobra. O, krzesiwko. <laughs> Um, kolejne. Ciekawe, kiedy ostatnio miałem zapis gry. No, bierz to krzesiwo, bo mnie zaraz zje. God damn it. O, świetnie. Czyli tutaj jednak tych, tej dźwigni nie ma. Chyba w ogóle w innej lokacji muszę, muszę jej szukać. Dobra. Mi się przez chwilę widziało, wydawało, że widzę coś um, kątem oka, ale to nie. No dobra. Czyli co? E, sprawdźmy. Mhm. Ewidentnie mam dwie dźwignie. A, czy świder się nie nada? To by znacznie ułatwiło zadanie. No niestety zadań brak. Hmm, chwila, gdzie było to? Nie notatki. O, właśnie. Hmm, gabinet.
Hmm. W dalszym ciągu niewiele mi to mówi. No cóż, chyba musimy się wycofać z tej lokacji. <laughs> Tak, ewidentnie. Skoro skrypt się odpalił, to znaczy, że chyba dobrze myślę. Może teraz tamte drzwi będą odblokowane, które, które wcześniej były zamknięte. O, shit. Tylko to było... O, shit. Nie widziałeś mnie. Oh, for fuck's sake. Nie widzisz mnie. Jestem niewidzialny. Absolutnie kuźwa niewidzialny. Nie, Daniel, nie patrz na niego. Jakim prawem on mnie nie widzi? Daniel, trzymaj się. Dody nie widziałeś czy co? Okej, a niepotrzebnie tak długo na niego patrzyłem. No, <laughs> tak. Zdrowie psychiczne Daniela jest już w opłakanym stanie. A tu niestety w dalszym ciągu zamknięte. Bodajże polazł w tamtym kierunku. Nie mam ochoty się z nim tutaj um, bawić w chowanego. Chociaż zbytnio bystrzy to oni nie są, bo jak widać... O shit, <laughs> Daniel mi tu teraz padnie po prostu. Padnie na łeb, dosłownie i w przenośni. Nie, muszę się stąd wydostać. Okej. No dobra. Czyli magazyn odwiedzony. No Daniel nie trzyma się najlepiej. Jego poczytalność jest, um, mówiąc delikatnie, w słabej formie.
Don't forget your bag, Daniel.
I won't, Herbert.
There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival.
But it looks ridiculous.
The shame will hurt much less than dying, I assure you.
Okej, um, no fajnie. <laughs> E, przepraszam bardzo, co pan robi z tą panią? Bardzo ciekawe. No nic. Um, nie wiem, co specjalnie z tym faktem zrobić. Kurde, naprawdę nie wiem, co, co w tej chwili... Jak troszkę podnieść um, Daniela na duchu. Trzeba będzie poczynić jakiś progres w grze, no co oczywiście do łatwych zadań nie będzie należało. E, do magazynu już chyba schodzić nie musimy. Okej.
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Okej. Tu jest ta słynna winda, która chyba nie działa, bo... No właśnie. Hmm. Bo właśnie po to, po to nam były te dźwignie, które znaleźliśmy w magazynie. Ja pierdzielę, Daniel, <laughs> co jest z tobą? Prawda nie będzie łatwo grać w ten sposób. Hmm, no cóż, nie powiem, że troszkę sam jestem e, winien tego stanu rzeczy. Co tutaj jest? A, maszynownia. Nie, w tej chwili chciałem... Dobra, idziemy do maszynowni. Zamknięte, no dobra. A nie mamy klucza, no tak, oczywiście. No nic, drzwi ci u nas dostatek. Tam się jacyś ludzie sekrzą bez oporu. Good for them. Gabinet? Nie, pokój gościnny. I tutaj mamy gabinet, właśnie. No dobra. Jak miałem, w gabinecie będzie ta trzecia, um, trzecia dźwignia, a w pokoju gościnnym klucz do magazynu. Nie, nie do magazynu, tylko do maszynowni? Tak mi się zdaje. To jest takie standardowe. Okej. Jestem ciekaw, czy to jest duża lokacja. E, gorsza od magazynu nie będzie, bo po prostu Magazyn był strasznie ciemnym miejscem i na pewno nie będę chciał tam wracać, jeśli naprawdę nie będę musiał. Dobra. Uuu, Stefano. Siema. Zawsze marzyłem, żeby cię spotkać osobiście. <laughs> Jeśli ktoś z was nie ogarnia e, najpopularniejszego youtubera na świecie, no to już nie moja sprawa. Ale myślę, że każdy wie, kim jest Stefano. Yeah! No dobrze. Były jakieś krzyże. O, może sobie weźmiemy jeden. Jesus save us! Dobra, Jesus, postawimy cię tutaj. Hmm. Całkiem groteskowo, nie powiem. Ale nie jest aż tak źle jak w magazynie. Tu jakieś książki. Nie, nie mam sumienia ich tutaj wyrzucać. No dobra, może z wyjątkiem tej jednej. Daniel, no to mam dla ciebie po prostu świetne rozwiązanie. Może jest tu troszkę wysoko, ale w sumie co ci szkodzi, żeby sobie stąd po prostu spierdolić. To mnie zawsze troszkę dziwiło w tej amnezji, że Daniel w sumie mógłby sobie z firan zrobić jakąś linę. Bo co stoi mu na przeszkodzie? O, że za tym obrazem coś jest? Nie. Ale będę sprawdzał dalej te obrazy. Wiem, że na pewno kiedyś mi się to, to przyda. Nie wiem dlaczego Daniel po prostu nie wpadł na pomysł, żeby zbić okno, zrobić sobie linę z czegokolwiek. Skoro jest naprawdę taki zdolny, że potrafi tworzyć substancje jakieś wybuchowe z niczego, no to myślę, że sobie poradziłby z jakąś prostą liną. Okej. Um, no będę sprawdzał te wszystkie obrazy. Czy przypadkiem nie kryją czegoś ze sobą. Nie. Na razie gabinet wygląda na bardzo spokojne i przyjazne miejsce. Aczkolwiek pewnie tylko z pozoru. Uuu. No dobra. Co my tu mamy? Okej, tajniki ludzkiej czaszki, no po prostu bomba. Zawsze się tym interesowałem. Hmm, są tam wypchane psy, jakieś inne tego typu atrakcje. Okej, no i mamy jakiś, jakąś retrospekcję.
Let's see what you have to offer.
<laughs>
Ah, what a mess. I should have sharpened the saw. But I can sense it. It's definitely there.
Okej, to był głos tego Aleksandra, już zaczynam go poznawać. Aczkolwiek... Hmm, chyba miał jakiegoś bzika na punkcie anatomii. No i hmm, fetysz twórców Penumbry. Męskie członki. Wyjątkowo małe. Okej. Okay. Wiecie, bo to akurat mnie specjalnie nie zdziwiło. Ja też trzymam parę czaszek swoich byłych pod biurkiem, co nie? Jej. No dobrze, całkiem sporo ich tutaj. W moim biurku aż tyle się nie mieści. No czyli to pomieszczenie było... Auć. Co jest? What the fuck? Jakaś... No dobra. Jakieś bugi. Mm. Nie, no czyżby to pomieszczenie było kompletnie useless? O! Na to nie zwróciłem uwagi. <laughs> Twarz tego gościa, hmm, powiedzmy, nie była zbyt urodziwa, ale... Horrory. O, shit. O, Daniel, to twoja szansa. Wyjrzyjmy za okno. Hmm. Okej. Myślę, że tam leżało krzesiwo, więc na pewno prędzej czy później będziemy mogli tam wejść. Chyba w ten sposób się uda. O, tak właśnie. Najprostsze rozwiązania bywają najlepszymi. Tylko nie wiem po co. No Daniel, kurde, teraz jest naprawdę twoja najlepsza okazja. Czyżby to było po prostu zamknięte, czy co? No, no właśnie. No tak, możemy się tego spodziewać. Okej. No to Daniel, czas na próbę twoich, twojego parkour skilla. Okej. Chyba się powinienem pośpieszyć. Uuu, ta czerwona maść tutaj jest rozpięta ponad tym, tym zamkiem, nawet na okoliczne drzewa. A co tego świadczy? Um, no dobra, plan windy. O, świetnie. Save point.
Mhm, dobra. Ciekawe anegdotki, nie powiem. Um, no okej. Nie, ja sobie tam specyfikacje techniczne windy powiedzmy średnio interesują. Dobra, jak tam mój stan? Auć, oliwa nam się kończy. No, troszkę udało się jej tam zebrać. Co my tu mamy? O, jest trzecia dźwignia, świetnie. I co my tu mamy? Dobra, no to ja pauzuję.